Cześć, z tej strony Wojtek, a to jest trzeci film poświęcony staniu na rękach. I w tym filmie zajmiemy się aspektem balansowania. Techniki, jakich używamy do balansowania, w czym one są dobre, w czym są złe i jak się w ogóle ich nauczyć. No i po pierwsze mamy balansowanie nadgarstkami. Tutaj w zależności od tego, na czym robimy, czy są to poręcze, czy jest to po prostu goła ziemia, czy jakieś kostki przeznaczone do stania na rękach, no trochę to się będzie różnić, ale podstawy są te same. Czyli kiedy lecimy na plecy, my wciskamy nasze palce w ziemię. A kiedy wracamy na nogi, chcemy wcisnąć jak najbardziej nasz nadgarstek w podłoże, żeby się cofnąć. No i najłatwiej przyrównać to do po prostu pracy naszej stopy, czyli normalnie kiedy stoimy na nogach, kiedy lecimy na twarz, wciskamy, używamy naszych łydek i wciskamy nasze palce w ziemię. A kiedy lecimy do tyłu, coraz mniej tam nacisku na palce kładziemy i wracamy jakby na piętę. No i największym plusem tej techniki jest to, że jej po prostu jakby nie widać. Można ją normalnie wplatać w jakieś skille, kombinacje. No i to nie zakłóca tego. To znaczy, możemy wykonywać stanie na rękach, możemy wykonywać jakieś pompki na rękach, stanie na jednej ręce. I kiedy my tylko ruszamy tam nadgarstkiem, no tak naprawdę ten ruch odbywa się tylko w nadgarstku. No i tego ruchu po prostu nie widać. Czyli jednocześnie możemy wykonywać jakiegoś skilla, korzystać z tej techniki, no i manipulując tam nadgarstkiem wracać do balansu. Na drugi plus tej techniki to, że w trakcie nauki jakby stania na rękach, jeżeli wykonujemy tylko ruchy nadgarstkami, raczej ciężko jakoś dziwnie polecieć. To znaczy, kiedy mamy cały czas praktycznie wyprostowane ręce, bardzo łatwo nam się jakoś obrócić, też nasza głowa od ziemi jest dosyć daleko. Tak więc mamy sporo dystansu na jakieś tam nasze poprawki, żeby nie walnąć twarzą o ziemię. A minusami tej techniki jest to, że po pierwsze, kiedy wracamy na nogi, no to tutaj jakby nie mamy naszych palców, możemy tylko przenieść ciężar na nadgarstki i tak naprawdę za dużo tutaj nie nawojujemy. Na kolejnym minusem jest to, że w zależności od powierzchni, to znaczy, czy robimy to na podłodze, czy robimy to na paraletkach, trochę tutaj będzie się to różnić. To znaczy, jeżeli robimy to na podłodze, będziemy mieli dużo więcej siły, żeby po prostu wcisnąć te nasze palce w ziemię i wrócić do pozycji balansu. Natomiast na paraletkach już mamy tam dużo gorszą dźwignię, tak więc ta technika staje się dużo słabsza, dużo mniej można na niej polegać. Natomiast na przykład na paraletkach, jako że my chwytamy te poręcze, jesteśmy w stanie działać też w drugą stronę. Możemy chwycić te poręcze i wtedy, uginając nasz nadgarstek, możemy skompensować nawet kiedy lecimy na nogi, czyli nie na plecy, tylko na nogi. Co w przypadku bycia na ziemi, no nie mamy się za co złapać, więc tam jest ciężej.
Tak więc no coś za coś. No i w tym przypadku z takich najlepszych ćwiczeń, od najłatwiejszych do najtrudniejszych, podam wam 3. Na początku mamy stanie na rękach pod ścianą, ale wtedy siłą naszych palców odbijamy się trochę jakby od tej ściany i próbujemy tam balansować. Jest to tyle fajne, że jak jesteśmy początkujący, będziemy się bać polecieć po prostu na plecy. Tak więc w tym przypadku jest to mało prawdopodobne, dlatego że nas ściana tam ochroni. Tak więc możemy się tutaj uczyć już niejako balansować, jednocześnie pozbywając się większości strachu. Drugie ćwiczenie jest to już balansowanie w takim prawdziwym handstandzie, tyle że z asystą osoby, jakiegoś tam kolegi na treningu. Jest to tyle dobre, że tutaj już balansujemy normalnie, ale kiedy zaczynamy się przewracać jakoś mocniej na plecy, albo no, zaczynamy jakoś dziwnie lecieć, ta osoba po prostu albo nam pomoże, jakoś nam lekko popchnie i wróci nas do tej pozycji balansu, albo kiedy lecimy jakoś dziwnie, to nas może po prostu odepchnąć do boku i przez to no wrócimy na nogi, a nie gdzieś tam przeszorujemy twarzą o podłogę. Jest to już trochę trudniejsze, dlatego że na ten aspekt strachu będzie już dużo większy, dlatego że musimy no, normalnie wskoczyć, wybić się do tej pozycji handstanda, a dopiero później nas tam ktoś jest w stanie złapać, czyli nie możemy po prostu jak worek ziemniaków uderzyć o ścianę, się odbić, tylko tutaj jednak już musimy być bardziej skrupulatni. No a po trzecie mamy już tutaj naszego finałowego bossa, czyli zwykłe stanie na rękach, jakieś próby. No i tutaj można chociażby progresować z czasem, czyli raz wykonujemy tam 10 sekund, potem uczymy się coraz lepiej wykonywać tego handstanda i wtedy będziemy przechodzić tam 15, 20, 30 sekund. No a drugi sposób to chociażby możemy no, zacząć ruszać tam, zgiąć lekko nogi, przejść do pozycji no, z rozwartymi nogami, czyli do stradla. No i uczyć się po prostu kontrolować naszymi nadgarstkami, żeby się po prostu nie wywalić. Drugą techniką jest chodzenie na rękach. No i tutaj taką najprostszą analogią jest to, no, że kiedy na przykład stoimy na jednej nodze, nagle zaczynamy się przewracać, no to co wtedy robimy? Gdzieś tam drugą nogę podstawiamy, żeby no się nie przewrócić. I tutaj robimy to samo. I największym plusem tej techniki jest to, że praktycznie co by tam nie zrobić, da się to uratować. To znaczy, możemy zrobić jeden kroczek, kiedy nas tam troszeczkę bujnęło, lecimy na plecy, no nie wyratujemy już tego samymi nadgarstkami, tak więc robimy jeden kroczek, wracamy do balansu. Jest spoko. Ale kiedy naprawdę tam przestrzelimy nasze wybicie albo jakieś machniemy się po prostu kompletnie do tyłu, wtedy możemy zrobić 5 dużych kroków i po prostu metr dalej zwrócić do naszej pozycji balansu.
No i już przechodząc do minusów, po pierwsze to jest bardzo jakby zakłócająca technika. To znaczy nie da się tego ukryć. Zawsze kiedy robimy krok, ludzie będą to widzieć. Kiedy wykonujemy jakiegoś skilla w stylu pompki na rękach, to bardzo ciężko jest to zrobić, no ale znowu musimy przerwać wykonywanie naszego skilla, skupić się, żeby wykonać ten krok, wrócić do balansu, no i wtedy dopiero możemy kontynuować, tak więc no coś za coś. No a druga sprawa to to, że kiedy robimy jakieś skille, gdzie ciężar przechylamy bardzo mocno na jedną rękę, to nie jesteśmy w stanie wykonać kroku właśnie tą ręką, no i praktycznie nigdy to się nie uda. No a trzecim minusem jest to, że w trakcie nauki no bardzo często zdarza się, że my jakoś tam próbujemy chodzić na tych rękach, coś tam krzywo postawimy rękę, coś tam dziwnie się ustawimy, polecimy w jakiś dziwny sposób. Tak więc bardzo często będzie się kończyło to jakimś bólem w nadgarstkach, dziwnie się wywalimy. Będziemy musieli przerywać trening, robić sobie jakąś przerwę, przez co no i może być to trochę frustrujące w trakcie nauki. No i w jaki sposób to trenować? Tutaj bym to podzielił na takie dwie różne umiejętności. To znaczy, albo wykonujemy tak jeden, dwa małe kroczki i wracamy do pozycji balansu, albo uczymy się no po prostu chodzić na rękach. Tak więc albo będziemy wykonywać coś w stylu, że wybijamy się leciutko za mocno, wtedy dokładamy tam raz rękę, drugi raz rękę i łapiemy balans. Potem możemy się znowu przechylić, dwa kroczki, znowu łapiemy, staramy się przynajmniej łapać balans, bo wiadomo, że na początku większość to będą po prostu próby, że się wywalamy. No a druga sprawa to jest, kiedy ćwiczymy po prostu chodzenie na rękach. No to wtedy wiadomo, przechylamy się i próbujemy iść jak najdalej, żeby przy okazji się nie zabić. No a trzecią techniką jest taka częściowa pompka na rękach. No i tutaj już ciężko z tą analogią, dlatego że po prostu nasze łokcie działają w przeciwną stronę niż nasze kolana. Tak więc no niezbyt. No i o co w ogóle w niej chodzi? Kiedy my zginamy nasze łokcie, my obniżamy nasz środek ciężkości i przez to możemy pchnąć nasze barki do przodu, nasz tułów do przodu i wrócić do pozycji balansu. Największą zaletą tej techniki jest to, że działa ona najlepiej w inną stronę niż te dwie poprzednie. To znaczy, my najlepszą dźwignię, balansując nadgarstkami, mamy wtedy, kiedy lecimy na plecy. Tak samo najłatwiej chodzi się na rękach, kiedy przewracamy się na plecy. Natomiast w przypadku tej techniki najłatwiej z niej się korzysta, kiedy lecimy na nogi. I w sumie tylko do tego się z niej korzysta. Drugi plus to to, że kiedy mamy już naprawdę dużo siły w naszych barkach, kiedy już ogarniemy pompkę na rękach, tak więc jesteśmy w stanie no zejść naprawdę głęboko, To praktycznie sky is the limit. Tak więc tą techniką da się naprawdę <clears throat> wyciągnąć niezłe jakieś wtopy. Osoby, które już sporo trenują, mają sporo siły w barach i obycie w ogóle z tą techniką, one są w stanie praktycznie zanurkować do jakiejś pozycji tam tuck planche'a na ugiętych rękach, a potem wrócić do pozycji handstanda siłowo, albo zrobić jakąś 90 degree push-up. No i to wszystko jest możliwe dzięki tej technice, tak więc tutaj można naprawdę wyprowadzić bardzo mocne wtopy. Problemami tej techniki jest po pierwsze to, że wymaga siły. Jakieś tam małe ruchy, lekkie zgięcie naszego łokcia jest bardzo proste, więc tutaj wciąż większość naszej masy będzie spoczywać, rzutować prosto na kości. Tak więc nie będzie potrzeba tutaj angażować mięśni. No ale kiedy robimy już coś głębszego, chcemy wyprowadzić coś mocniejszego, no potrzebujemy po prostu siły w naszych barkach, w naszych tricepsach. No i plus dosyć sporo obycia się z tą techniką. Drugim minusem, bardzo mocnym <laughs> minusem jest to, że kiedy zejdziemy nisko i zaczniemy się przewracać na plecy i tak, to wtedy <laughs> upadamy zazwyczaj w jakieś dziwne pozycje. No nie jesteśmy, no nie mamy już miejsca, jak się obkręcić. Nasza głowa jest tam 10 cm nad betonem chociażby. Tak więc zazwyczaj od razu lecimy gdzieś na bark, jakoś głową uderzamy. No ogólnie często się dzieją jakieś dziwne, nieprzyjemne sprawy. No i kolejnym, powiedzmy takim plusem, minusem jest to, że tej techniki aż tak nie widać. To znaczy, kiedy balansujemy, wykonanie kroku od razu widać, natomiast zgięcie łokcia, nawet możecie to zobaczyć, że ludzie wykonujący flagę na jednej ręce, wykonujący planszę na jednej ręce, używają tej techniki, żeby no trochę balansować. I kiedy jest to lekkie tam zgięcie łokcia, tego za bardzo nie widać i nikogo tam w oczy się nie rzuca po prostu. No a przechodząc do ćwiczeń, najlepszym ćwiczeniem, to według mnie, jest to po prostu, jesteśmy w pozycji balansu, robimy jakby taką leciutką pompeczkę, no i wtedy wracamy. No bo tutaj najwięcej problemów jest z pozycją blokowania łokci. A to dlaczego? Zazwyczaj zamiast pchać nad siebie, nad głowę, my pchamy tak jakby z klatki, tak jak to chociażby robimy w OHP, gdzie robimy trochę taki łuk w odcinku piersiowym, przez co jesteśmy w stanie łatwiej to wycisnąć. No ale zawsze, kiedy coś takiego wykonamy, potrzebowalibyśmy zrobić banana w plecach, żeby jakoś to skompensować i się nie przewrócić. No ale zazwyczaj kończy się to z tym, że no, osoby wyciskają zamiast nad siebie, trochę jakby z klatki wyciskają, no i przez to wracają na nogi. No i dzięki temu ćwiczeniu jesteśmy właśnie w stanie to opanować, tak więc robimy częściowo taką malutką pompeczkę, wracamy, blokujemy. Fajnie można tutaj progresować, dlatego że raz wykonamy jedną, potem dwie, potem trzy. Możemy tak też progresować z głębokością.
No i ogólnie fajna sprawa. No a po drugie, to tutaj wszystkie ćwiczenia, jakieś pod pompkę na rękach również będą dawały radę, no bo w końcu jest to częściowa pompka na rękach. Tak więc chociażby tripod handstand, on nas uczy, gdzie powinny iść nasze barki, gdzie powinien iść nasz tułów, tak żeby się nie przewrócić, tylko wrócić do tej pozycji balansu wraz jak schodzimy coraz niżej. Możemy tutaj też wykonywać taką wariację, no że jesteśmy na samym spodzie, my przyciskamy, wtedy wymusza na nas to już przełożenie ciężaru na nasze nadgarstki. Unosimy się tam centymetr nad ziemię, staramy się tutaj balansować. No i znowu możemy wrócić do tej pozycji tripod handstand i to powtórzyć, tak więc możemy w ten sposób progresować. No i coś, co tutaj trzeba zrozumieć, to, że jeżeli mamy jedną technikę opanowaną już na jakimś tam porządnym poziomie, dodamy do tego drugą technikę, no i trzecią technikę, to my tam zamiast w sumowaniu otrzymać 3, my tam otrzymujemy 9. To znaczy te techniki, każda jest lepsza trochę w innej sprawie, tak więc one bardzo dobrze się uzupełniają. No i jeżeli chcemy być i wykonywać jakieś chore rzeczy na rękach, coś chociażby te wszystkie sety, kury, które wykonywał na rękach na jakichś zawodach, po prostu musimy opanować wszystkie te techniki, skomponować je do kupy i dzięki temu jesteśmy w stanie otrzymać taki bardzo wysoki już poziom. Coś, czego po prostu nie da się zrobić jedną techniką. No i to by było na tyle, mówi Wojtek i zapraszam do następnego.